Ten Grzesiek zawiera dwanaście gramów cukru, czyli tyle, a ten banan ma dwadzieścia sześć gramów cukru, czyli tyle. Grzesiek ma sto dziewięćdziesiąt kalorii i banan również ma sto dziewięćdziesiąt kalorii. Grzesiek ma trzy przecinek sześć grama białka, a banan dwa i trzy. Grzesiek nie dostarcza błonnika, a banan ma go pięć i pół grama. Grzesiek zawiera sto czterdzieści miligramów potasu, a banan czterysta dwadzieścia. Grzesiek zawiera czterdzieści miligramów wapnia, a banan dwa razy mniej. Grzesiek zawiera niewiele dodatkowych składników odżywczych, a banan ma ich całe mnóstwo. Zjedzenie Grześka prawdopodobnie daje dużo przyjemności, a zjedzenie banana? No tak trochę przyjemności. Kiedy ludzie mówią, te rzeczy są złe, a te dobre, te cię tłuczą, a te pomagają schudnąć, to się mylą. To, co ma znaczenie, to jakość twojej diety w dłuższym okresie czasu, czyli to, co robisz na co dzień, a nie od święta, liczba kalorii, którą spożywasz, ilość ruchu, jaki wykonujesz, ilość alkoholu, który pijesz, liczba papierosów, które palisz, jakość twojego snu, jakość twojego relaksu, poziom twojego stresu i zdolność do zarządzania nim, relacje z bliskimi, no i twoje geny. Całkiem tego sporo. Więc zjedzenie jednego Grześka raz na jakiś czas nie jest wcale tak istotne dla twojego zdrowia.